Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do podsumowania konferencji, która odbyła się piętnastego września i niestety lub stety zaprezentowano tylko dwa zegarki, nowe, nie nowe, zaraz sobie o tym powiem, chociaż jest też duże zaskoczenie moim zdaniem, rzecz, o której wspominałem niedawno. No i dwa nowe tablety, niestety iPhone'ów nie ma, chociaż jest coś, co będzie w nowych iPhone'ach, czyli nowy procesor Apple A dwa, A czternaście Bionic. Zacznę od tego, że sama konferencja znowu jest tak nagrywana, że była wcześniej przygotowana bez publiczności i ogólnie wychodzi to świetnie, w sensie te filmy, montaże, przejścia to wygląda bajecznie, naprawdę mocno się nad tym postarali i wygląda to znacznie lepiej niż w momencie, kiedy po prostu publiczność jest na scenie, ale nie można wtedy takich hands-onów zrobić właśnie przy wszystkich na scenie i to jest jedyna rzecz, której by mi brakowało, ale tak ogólnie to wygląda to znacznie, znacznie lepiej, jest to naprawdę mocno przygotowane i prezentuje się naprawdę świetnie. Dwa zegarki i tutaj moje duże zaskoczenie, bo nie jest tak, że wszystkie zegarki, które były do tej pory, jakby wylatują z portfolio, bo zostaje Apple Watch trzeciej generacji. Mamy później Apple Watcha S E jako nowość, zaraz sobie o tym powiemy, i Apple Watch sześć. I wspomnę o tym, że fajne to jest rozwiązanie, bo narzekałem wcześniej, że niestety w Apple bardzo rzadko jest tak, że mamy przestrzał w niektórych kategoriach produktowych od bardzo tanich produktów do droższych i fajnie, że teraz po prostu te zegarki są aż trzy, nie tylko dwa, jak miało to miejsce wcześniej, tylko są trzy, wiadomo, trójka stara, S E nowy, nie nowy, no i szóstka najnowsza. S E to jest takie połączenie czwórki, piątki z szóstką, bo mamy wygląd czwórki, piątki również, czy też szóstki, bo one wyglądają identycznie. Piątkę, jeżeli chodzi o specyfikację, a jeżeli chodzi o Apple Watcha szóstkę, to z niej właśnie zaciąga wszystkie czujniki, wszystkie najważniejsze, bo natlenienie krwi również ma być. Nie będzie dwóch rzeczy, czyli Always On, czyli ekranu, który cały czas się wyświetla, i drugiej rzeczy, której nie będzie, to E K G. To są te dwie największe jakby nieobecne w Apple Watchu S E. Myślę, że dla wielu osób rzeczy niepotrzebne. Ja też zrobiłem E K G kilka razy. Nie wszyscy potrzebują ekran Always On. Ja też żyłem bez niego bardzo długo i myślę, że taka opcja na start będzie jak najbardziej fajna. Zwrócę tylko uwagę, że S E ma być dwa razy bardziej wydajny niż trójka, ale ma również pozostać jako zegarek z łącznością G P S albo również z, ze wsparciem sieci, więc można sobie wybrać dwa rozmiary i wszystkie nowe opaski również do tego. Zanim przejdziemy sobie do szóstki, wspomnę tylko o Family Share. To jest takie rozwiązanie, które pozwala na kupienie Apple Watcha na przykład osobie starszej albo dziecku, które nie ma iPhone'a, która nie ma telefonu, albo osoba starsza, która nie ma telefonu. I dotyczy to tylko urządzeń z L T E.
więc w Polsce jest dostępne jak najbardziej. Natomiast głównie chodzi o to, że możemy po prostu za pomocą naszego telefonu skonfigurować taki zegarek i on jest samowystarczalny, w sensie można wysyłać wiadomości, można oczywiście robić treningi, instalować aplikacje. Myślę, że na to się też długo przygotowywali, że po prostu sklep jest też oddzielny. A dodatkowo, jeżeli to jest skonfigurowane jako na przykład zegarek dla dziecka, możemy monitorować, gdzie takie dziecko się znajduje. Takie dziecko może mieć dostęp tylko do kilku kontaktów, więc to jest jak najbardziej fajne. To będzie działało chyba z szóstką, z S E, nie wiadomo czy z trójką, bo chyba tego nie podali, ale fajne rozwiązanie, szczególnie jeżeli na przykład dziecku nie chcemy sprawiać jeszcze telefonu, ale chcemy mieć, chciałoby mieć na przykład zegarek, żeby monitorować swoją aktywność, albo ma jakąś chorobę, żeby po prostu mierzyć sobie ten puls cały czas, albo po prostu chcemy wiedzieć, gdzie takie dziecko się znajduje i mieć z nim jakiś kontakt. No i w przypadku Apple Watcha S E zaczynamy ceny od tysiąca dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a przypominam, że Apple Watch trzy do tej pory kosztował dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc różnica występuje. I teraz Apple Watch Series sześć, czy, czy też szóstka po prostu. Dla mnie, powiem szczerze, dość duże rozczarowanie, w sensie okej, są nowe kolory, złoty, czerwony, niebieski, oczywiście czerwony to jest produkt red. Dodatkowo są dostępne nowe opaski skórzane i takie jakieś, które są gotowe na wymiar. Zaraz sobie do tego przejdziemy. Jest gładka, ale również taka z przeplotem. Natomiast jeżeli chodzi o sam zegarek, to różnice w zmianach. Przede wszystkim Always On jest usprawnione, w sensie działa tak samo, pewno jeżeli chodzi o częstotliwość, natomiast jest jaśniejsze do dwóch i pół raza, szczególnie w momencie, kiedy jest po prostu zegarek jakby odwrócony, nie skierowany w naszą stronę, czyli nie, nie wykonaliśmy tego gestu, żeby na niego patrzeć. Głównie chodzi o to, żeby ograniczyć ilość tych podnoszeń ręki i patrzenia, czy jaka jest godzina, czy coś tam do nas przyszło, bo do tej pory faktycznie na piątce, której posiadam, ale się ładuje, teraz <laughs> korzystam z innego, to bardzo często było po prostu to trochę, trochę zbyt ciemne, więc teraz ma być jaśniej, ma być lepiej, zobaczymy. Druga rzecz, o której warto wspomnieć, to natlenienie krwi. Trwa piętnaście sekund, nie tak jak E K G trzydzieści. Oczywiście dzieje się też automatycznie w nocy, kiedy będziemy spać i będzie mierzony jakby nasz sen, ale w ciągu dnia. Później w jakiejś aktualizacji ma się pojawić również, yy, alerty mają się pojawić, żeby po prostu przychodziły, jeżeli to natlenienie będzie zbyt niskie. No i zwracam uwagę, że wszystko jest oczywiście eksportowane do aplikacji Zdrowie. Zwrócę tutaj uwagę na jedną rzecz, że no, te wszystkie dane anonimowe mają być przekazywane do uniwersytetów, które będą analizowały, bo mocno stawiali na COVID, czy właśnie to natlenienie krwi, bo to jest jeden z też z takich parametrów, o których warto wiedzieć przy kowidzie, przy samej pandemii, będzie po prostu wpływał, będą badania, czy będzie to wpływało, w jakim stopniu będzie to wpływało od momentu, kiedy na przykład zostaliśmy zakażeni, a do momentu, kiedy pojawiły się nasze pierwsze symptomy.
To wszystko z pomiarem pulsu. No dziwne, że jeszcze nie ma pomiaru temperatury, na to musimy pewno poczekać kilka lat. Będzie mierzone i będzie no, sprawdzane, czy właśnie na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ktoś już jest zakażony, czy też nie. Warto wspomnieć jeszcze o kilku rzeczach. Ma się ładować dwadzieścia procent szybciej, nie mówiono, czy będzie wytrzymywał dłużej, więc raczej jest to doba do półtorej maksymalnie. Jest teraz dodatkowy, no nie wiem, barometr, który będzie na bieżąco na przykład na tarczy, bo oczywiście tarcze są też nowe, będzie wskazywał wysokość nad poziomem morza. To jest taka nowość. Warto wspomnieć o tym chipie U jeden, który będzie pozwalał na lokalizowanie różnych przedmiotów. Miały się pojawić te AirTagi, ale niestety ich nie było, a on będzie pewno wykorzystywany do tego. No i zapomniałem wspomnieć, że jest Apple S sześć, czyli nowy procesor, który ma być dwadzieścia procent szybszy, ale jak mówiłem i robiłem z WatchOS siedem taki update, to rzeczywiście działało to już tam rewelacyjnie, więc myślę, że tutaj jakiś większy usprawnień pewno nie będzie. I tak na dobrą sprawę tyle. Ja oczywiście swojego zamówiłem czterdzieści cztery, aluminium, gwiezdna szarość, tak jak poprzednio, więc w sensie będzie wyglądał tak samo. Ani niebieski mi nie jakoś nie przemawia do mnie, chociaż lubię, ale nie będzie mi pasował do wszystkich ubrań, przyznam szczerze, ten czarny jest taki bardziej uniwersalny. A z drugiej strony czerwony jest dla mnie taki, no zbyt wyzywający, po prostu nie będzie mi pasował i tyle. Ale zamówiłem sobie z tą Braided Solo Loop, tak się nazywa, czyli tą taką przeplataną i na stronie Apple w momencie, kiedy robimy zamówienie przez telefon, czy jakkolwiek inaczej, można wydrukować sobie rozmiar paska, bo tam nie ma takich rozmiarów S M, M L, że są przedziały, tylko konkretne musimy wybrać, więc drukujemy sobie taką stronę, sprawdzamy, czy dowód się tu mieści, żeby skala była zachowana, żeby nam się strona nie przeformatowała, świetna sprawa. No i mamy tu taką opaskę, powinniśmy to ładnie wyciąć, ja na szybko to po prostu wydzierałem, żeby zrobić zamówienie, żeby jak najszybciej zegarek do mnie dotarł. No i po prostu sobie mierzymy to i podajemy cyferkę, która nam tutaj wychodzi. U mnie wyszła dziesiątka plus minus dziesięć, jedenaście, wziąłem dziesięć, wolę trochę bardziej ciasne niż żeby było za luźne, a jak nie będę z tego korzystał, to może uda się to jakoś oddać, więc e, fajny sposób na pomiar, oczywiście można to również centymetrem zrobić bez większego problemu. I to są zegarki, więc wielkiego szału nie ma. Te usprawnienia są trochę małe jak na nową generację zegarka, w sensie na kolejną wersję, no bo jednak zmian też wizualnych za dużo nie ma, więc chciałbym, żeby oferował ten zegarek trochę więcej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O wielu rzeczach też nie wspomniano o baterii, ale wygląda na to, że wymiary i komponenty wewnątrz będą podobnie rozmieszczone, więc bateria jakoś specjalnie nie urosła. No i na samym końcu ceny zaczynam się od tysiąca osiemset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za tą mniejszą wersję G P S z podstawowym paskiem. No i w zależności od konfiguracji ceny mogą dochodzić aż do trzech tysięcy siedmiuset złotych, jeżeli weźmiemy sobie wersję stalową z L T E. No i przechodzimy sobie do tabletów. iPad y, zwykły dwa tysiące dwadzieścia to jest ósmej generacji. Tutaj może zatrzymamy się na bardzo krótko, bo tutaj szału nie ma. Wygląda jak poprzednie. Mamy A dwanaście Bionic, czyli przy, jak przy iPhone'ie dziesięć S i dziesięć S Max, to jest taka specyfikacja plus minus. Oczywiście wsparcie dla Apple Pencila pierwszej generacji, bo wygląd przodu jest z mezozoiku, czyli duże ramki, Touch I D w przycisku. Wiem, że dla wielu osób to może być wystarczające, plus ta specyfikacja odświeżona to będzie na pewno spoko opcja. Wsparcie jest dla tych pełnowymiarowych klawiatur, to jest oczywiście duży plus ze względu na Smart Connector, ale on był już w poprzednim iPadzie Air, z tego co pamiętam. No i oczywiście chwalono się tym, o ile on jest szybszy, ale to ze względu na specyfikację innych rzeczy to oczywiście nie ma. Mamy zwykłą kamerę, która była wcześniej, ośmiomegapikselowa z tyłu i tak na dobrą sprawę tyle. Cena, cena jakoś mocno się nie różni od tego, co było wcześniej. Ja pamiętam, jak kupowałem tego podstawowego iPada w zeszłym roku, też chyba płaciłem tysiąc sześćset złotych, więc tutaj jakiejś różnicy nie ma. To jest oczywiście świetne urządzenie na start, jako tablet, który może już wygląda dość leciwie, ale nadal będzie i najmocniejszym tabletem ze wsparciem jakimkolwiek sensownego rysika, który wykrywa i nacisk, i nachylenie, więc to jest jak najbardziej w porządku. I myślę, że dla osób takich zupełnie na start, które nie miały wcześniej iPada albo w ogóle tabletu i szukają czegoś i myślą w ogóle o tym, żeby kupić sobie iPada, a nie jakiś inny tablet na Androidzie, to będzie naprawdę fajna opcja na start. Zwracam tylko uwagę, że te podstawowe modele są jak zawsze z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci wewnętrznej. Ogromną nowością moim zdaniem, oczywiście wiele rzeczy wyciekło, ale i tak dużym zaskoczeniem dla mnie iPad Air czwartej generacji, czyli ten dwa tysiące dwudziesty. Zwracam uwagę, że to rzeczywiście jest odświeżona konstrukcja pod wieloma względami. Przede wszystkim ramki z przodu wyglądają trochę jak w iPadzie Pro. Nie mamy tutaj tego ekranu stu dwudziestohercowego, ale jest Liquid Retina, czyli jakby no, pokazuje, że to są dokładnie prawie te same wymiary. Mamy skaner odcisków palców Touch I D, ale nie w przycisku, no bo jego nie ma, ramki są bardzo małe, a w przycisku zasilania, który jest tak jak w iPadzie tutaj Pro, dokładnie w tym miejscu i tu jest skaner odcisków palców. Nie jest to nic odkrywczego, no przecież mamy skaner odcisków palców od wielu, wielu lat w, we wszystkich smartfonach z Androidem. Po prawej stronie bardzo, bardzo często. Są to płytki dotykowe. Ciekawe, czy działa to tak samo tutaj, że wystarczy przyłożyć palec, czy trzeba jednak nacisnąć. Tego się dowiemy. Natomiast ogólnie muszę powiedzieć, że ten iPad mi się podoba wizualnie, głównie przez to, że są oczywiście nowe kolory. Mamy tam niebieski, różowy, jest zielony. Wygląda to naprawdę świetnie. Mamy podwójne głośniki stereo, ale działają one chyba tylko w trybie portretowym, więc w trybie normalnym nie są wykorzystywane. Nie wiem, jak to ma działać, a jak nie. Zobaczymy. Jest wsparcie dla Apple Pencil drugiej generacji, czyli do tego, czyli mamy również w tym samym miejscu możliwość po prostu podłączenia tego magnetycznie, żeby nam się ten rysik ładował i to jest jak najbardziej ok. Jest oczywiście ta klawiatura dostępna opcjonalnie Smart Folio, są również inne klawiatury od Logitecha, o których mówiono. Natomiast to, co jest wielkim szałem dla mnie i jestem również zaskoczony, i jest to chyba pierwszy raz od iPhone'a cztery S, jak dobrze wyczytałem, bo nie pamiętałem o tym, jest sytuacja, kiedy najnowszy procesor Apple'a, bo mamy tutaj Apple A czternaście, wychodzi wcześniej w iPadzie, w sensie wychodzi wcześniej w urządzeniu nie iPhone'owym, w sensie nie w iPhone'ie, No, gdybyśmy nie mieli pandemii, pewno iPhone byłby pierwszy, ale, y, tym razem wychodzi jednak w iPadzie Air. I okazuje się, że ten procesor może być naprawdę bardzo potężny i mówiono tutaj głównie o tym, jak są obrabiane zdjęcia, dekodowane, y, filmy, y, więc myślę, że jeżeli na to mocno postawili i to jest dopracowane, to jakby sensowność zakupu takiego sprzętu, czyli iPada Pro, który jest jednak dużo droższy, mm, ja mam wersję dwa osiemnaście, ale na przykład również dwa tysiące dwadzieścia, stoi pod dużym znakiem zapytania, no bo względem takiego iPada Pro tracimy sto dwadzieścia herców i system po prostu dwóch czy trzech aparatów z tyłu, bo ten dwa tysiące dwadzieścia oczywiście ma również sensor LiDAR liczony jako aparat. Natomiast, e, tak na dobrą sprawę nic oprócz tego, więc wydaje mi się, że ten iPad Air trochę zabił iPada Pro. No i na samym końcu ten tablet już tak ma U S B typu C. Natomiast, e, dostałem jakieś informacje, gdzieś tam przeczytałem, że, e, w przypadku, e, zegarków na przykład nie wiadomo jakie będą ładowarki, że nie będą na U S B A, tylko może na C, a może że w ogóle nie będą dodawane, więc, e, tutaj nie ma wszystkich rzeczy jakby pewnych. Ja też nie sprawdzałem przed zamówieniem, bo chciałem je zrobić, jak mówiłem, jak najszybciej. E, natomiast ta konferencja, na pewno, y, podobały mi się dwie rzeczy. Wizualnie, tak jak mówiłem, że świetnie to zrobili. Druga rzecz jest taka, że po prostu mocno stawiają na recykling. Do dwa tysiące trzydziestego roku chcą być w ogóle, y, firmą, która nie zostawia śladu węglowego, jest on zerowy, w sensie i prąd, który wykorzystują, ale nie tylko u siebie, ale również od swoich podwykonawców, ma być po prostu, y, pozyskiwany z czystej energii. To jest, y, świetna sprawa, cieszę się, że takie rzeczy są prezentowane, tak samo jak na przykład, nie wiem, że nie ma arszeników w szkłach, które są w zegarkach czy w innych urządzeniach, że eliminują jakieś szkodliwe pierwiastki, że to jest degradowalne, że można po prostu po, w stu procentach czy tam w większości poddać recyklingowi takie rzeczy. Może to nie jest jakiś tam, mm, taki key feature, powiedzmy, z punktu widzenia nas, użytkowników, jak kupujemy i myślimy o tym, a wolałbym jednak, żeby to było pięć dych tańsze, tak, albo stówkę, a nie tam, że to recykling. Ale tak z punktu widzenia planety i tego, jak mamy żyć w przyszłości, myślę, że to jest naprawdę całkiem spoko. No i na samym końcu, bo doczytuję sobie jeszcze rzeczy, bo to wszystko na świeżo, Apple Fitness Plus to jest taka usługa, która pozwala, e, po prostu nam odpalić na zegarku, ale również wykorzystać ekran, który mamy, czyli iPada, e, iPhone'a czy też Apple T V, e, do tego, żeby mieć jakby indywidualnego takiego trenera, który po prostu będzie nam pokazywał, e, nagrania, które będą dla jakichś tam ćwiczeń wykonane. I dzięki temu na naszym zegarku będzie się pojawiała informacja o tym, że nasz puls jest taki, że tyle kalorii spaliliśmy i tak dalej, czy nasze pierścienie tak są zamknięte, ale również ta informacja będzie na ekranie, czyli jeżeli ćwiczymy przed dużym telewizorem, to rzeczywiście może wyglądać świetnie. I to ma być darmowe na trzy miesiące w momencie, kiedy kupujemy nowego Apple Watcha, ale też nie we wszystkich krajach i to dostępne będzie później. Polski tam nie ma, więc nie ma się c-, czym ekscytować, ale myślę, że całkiem spoko opcja jeżeli ktoś chce po prostu zadbać o swoją sylwetkę i nie chce po prostu korzystać z innych aplikacji, bo przecież takie do treningów już na rynku są. No i kolejna rzecz, która jest moim zdaniem bardzo interesująca i to jest Apple One. To jest taki jakby pakiet subskrypcyjny, czyli łączymy sobie subskrypcję na przykład iClouda, ja mam dwa terabajty z Apple Music i z czymś tam jeszcze i dzięki temu możemy płacić mniej. Są cztery chyba predefiniowane, natomiast z tego co widzę, ten najwyższy, który jest razem z Apple Arcade, to jest mi niepotrzebne, Apple T V Plus też nie za bardzo, obejrzałem chyba wszystko co tam było, więc niespecjalnie chyba mnie to urządza, bo jeżeli nie będzie możliwości miksowania tych różnych pakietów, bo ja na przykład korzystam z iClouda dwa terabajty i z Apple Music, ale w jakby tej rodzinnej subskrypcji, no to nie widzę za bardzo w tym sensu, bo chciałbym połączyć kilka różnych pakietów z różnych poziomów, żeby to można rzeczywiście jakoś wymiksować i żeby ta cena była niższa. Zobaczymy, to się może zmieniać, więc obserwujcie sobie to, jeżeli macie kilka usług i płacicie za nie i jesteście z nich zadowoleni, to myślę, że to może być również dla Was. No dobra, dajcie znać, co myślicie. Powiem szczerze, że te ceny nie są jakoś takie mocno wygórowane za te podstawowe produkty. W sensie iPad ten zwykły ósmej generacji jakoś mnie nie specjalnie interesuje, ale to nadal jest sprzęt, który po prostu jest mocniejszy z roku na rok, a cena zostaje mniej więcej na tym samym poziomie, więc nie ma dramatu, chociaż chcielibyśmy trochę lepszego wyglądu. iPad Air wygląda moim zdaniem świetnie, super sprawa z tym kolorami, że można sobie je dobrać, współpraca z innymi akcesoriami, super procesor najnowszy, więc myślę, że będzie to działało tak samo dobrze albo i lepiej niż iPad Pro. Myślę, że w ogóle to jest killer, jeżeli chodzi o iPady Pro. Pewno nie będę sprzedawał swojego, ale mocno zastanawiam się, czy po prostu nie wziąć sobie iPada Air, chociaż pewno skoro do iPada Air włożyli taką fajną speckę, to ciekawe, co będzie przy iPadzie Pro w przyszłym roku. I podejście z zegarkami bardzo mi się podoba, że mamy trzy, są różne ceny i tam myślę, że Watch S E jest chyba takim no naprawdę świetnie wycenionym zegarkiem, w sensie yy, i ma design czwórki, piątki, czy też nawet szóstki, brakuje dwóch tych kluczowych funkcji, a reszta wszystko jest, więc zapowiada się naprawdę, myślę, taki trochę hicior, trochę hicior, bo rozumiem, że ta trójka jest już no, trochę wolniejsza, starsza, gorzej wygląda, będzie jako takie urządzenie zupełnie podstawowe dla kogoś, kto dopiero zaczyna przygodę ze smartwatchami, ale ten środkowy wydaje się w swojej cenie naprawdę bardzo interesujący. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam do polajkowania. Wszystkie produkty mam nadzieję, że uda mi się jakoś tam zdobyć, żeby Wam je przetestować. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.